To był smutny finisz rozgrywek Ekstraklasy dla Zagłębia Lubin. Nie dość, że piłkarze spadli z ligi, to ich ostatni mecz z Widzewem Łódź potraktowano jako walkower na korzyść łodzian. Kibiców gości ukarano zakazem uczestniczenia w meczach wyjazdowych na pięć kolejnych spotkań.
Przepis mówi, mówi jasno, że jeśli kibice jednej z drużyn swoim zachowaniem doprowadzą do przerwania zawodów przed upływem ustalonego czasu gry, to na korzyść drugiej drużyny należy orzec walkower. Tak się stało w tym, w tym przypadku.
Przypomnijmy, że sobotnie spotkanie zostało zakończone przez sędziego zawodów przed upływem ustalonego czasu gry.
Zapraszamy na baseny. Centrum siedem, rezerwacja telefoniczna siedemset czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć dziesięć i Ustronie cztery, rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia siedem. Bilety już od sześciu złotych za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko pięćdziesiąt groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.